Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie samochód BMW i3. W nagraniu przede wszystkim przedyskutujemy kwestie związane z danymi technicznymi, będzie sporo o ciekawostkach, wadach, zaletach i cenie. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji i zastanawiasz się, czy warto zdecydować się na zakup tego samochodu, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. A przed przejściem do szczegółów zachęcam Cię również do zasubskrybowania mojego kanału i do zostawienia polubienia pod filmem, jeśli jeszcze tego nie uczyniłeś. A teraz przejdźmy już do szczegółów. BMW i3 to auto produkowane w latach 2013 do 2022 w Niemczech. Samochód ten był bardzo długo wyczekiwanym pierwszym modelem aut elektrycznych BMW. Auto jest oczywiście klasycznym przedstawicielem pojazdów segmentu B. Występuje w wersji pięciodrzwiowego hatchbacka z napędem tylnym. Wymiary auta dość skromne, jeżeli chodzi o długość, no to było to około 399,9 cm, szerokość około 177,5 cm i wysokość około 157,8 cm. Wszystko to przy rozstawie osi wynoszącym około 257 cm i przy stosunkowo skromnej masie własnej rzędu od 1270 do 1315 kg. Co do bagażnika, no to miał on ładowność od 260 do 1100 litrów, a zatem przewożenie rzeczy podczas takiej codziennej jazdy po mieście nie powinno sprawiać tutaj jakichś większych problemów. A jeżeli chodzi o wyposażenie, no to w przypadku tego samochodu zastosowano szereg różnych ciekawych wersji. Były to wersje takie jak DecaWorld, MegaWorld, GigaWorld, TerraWorld i Electronaut, a zatem różne wersje wyposażenia do wyboru miał ewentualny użytkownik takiego samochodu. No i przy tematach technicznych nie sposób też nie wspomnieć kilku słów na temat silników, a tych silników rzeczywiście do wyboru trochę jest. Zaczniemy sobie od wersji silnika podstawowego. Jest to silnik elektryczny o mocy 170 koni mechanicznych. To jest silnik, który standardowo będziecie ładować około 8 godzin i który ma zasięg około 170 km. Natomiast w rzeczywistości myślę, że najlepiej jest zwrócić uwagę na te silniki poliftingowe. Przypomnę, że lifting miał miejsce w 2017 roku, jak dobrze pamiętam. No i wtedy pojawił się silnik o większej pojemności 33,2 kWh. Taki silnik oferował zasięg około 255 km. Dodatkowo dostępna też była wersja silnika tzw. Range Extender, czyli po prostu silnik elektryczny z benzynowym, klasyczna hybryda. Natomiast silnik, który ja bym osobiście wybrał, no to byłby to silnik elektryczny o mocy 170 koni mechanicznych, silnik o pojemności 42,2 kWh o zasięgu nawet do około 310 km. To jest też, myślę, silnik z dość niezłym przyspieszeniem 7,3 sekundy do setki, również prędkość maksymalna wynosząca 150 km Na godzinę, no i maksymalny moment obrotowy 250 Nm, a zatem myślę, że w ten konkretny silnik osobiście bym celował. A zatem tak to się prezentuje w kwestii danych technicznych. Teraz może trochę o wadach i zaletach. Jeżeli chodzi o zalety samochodu, no to przede wszystkim mówi się tutaj o bardzo ciekawej stylistyce i wyglądzie samego samochodu. Do tego dochodzi kwestia bardzo pojemnego bagażnika jak na auta elektryczne. No i też nie sposób nie powiedzieć o wspomnianym wcześniej silniku elektrycznym, który oferuje naprawdę spore zasięgi, a zatem zalet dość sporo. No i jeżeli chodzi o wady czy ewentualne usterki, no to generalnie jeżeli chodzi o same usterki, no to auto uchodzi raczej za mało problemowe. Natomiast gdzieniegdzie zdarzają się oczywiście jakieś tam pojedyncze naprawy związane na przykład z włóknami węglowymi. No i pamiętajcie też, że jest to auto dość drogie, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju naprawy, dlatego tutaj zawsze upewnijcie się, że jest ono w dobrym stanie przed ewentualnym zakupem. Zwróćcie też uwagę na ewentualne zarysowania, co może też nieco mówić Wam więcej na temat historii samego auta. No jeżeli chodzi o wady, no to wspomina się także o tym, że przydałoby się może nieco bardziej miękkie zawieszenie, jak i również przydałaby się nieco lepsza dostępność samego auta pod względem cenowym. A skoro jesteśmy już przy cenie, no to może przejdźmy sobie do spraw dotyczących właśnie tego elementu. Sama sytuacja rynkowa samochodu jest dość dobra. Na rynku znajdziecie sporo egzemplarzy BMW i3. Jeżeli zatem interesuje Was zakup tego modelu, no to nie powinno być z tym większych problemów. A co do oferty, na którą ja osobiście zwróciłbym uwagę, no to byłby to BMW i3 z 2019 roku, auto z przebiegiem około 30 tysięcy kilometrów, moc 170 koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów, napęd na tylne koła, 4 miejsca w aucie, auto bezwypadkowe, używane ze wspomnianym silnikiem elektrycznym o pojemności 42,2 kWh, no i w cenie około 95 tysięcy złotych. Myślę, że właśnie na takie oferty zwracałbym uwagę, jeżeli poszukiwałbym BMW i3 na rynku. A zatem tak to mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi o ten konkretny model samochodu. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń dotyczących tego auta. Koniecznie napisz o tym wszystkim w komentarzu, a póki co to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.